Merhaba Asker.
Tak jak się domyślacie, początek tego odcinka to fragment powitania papieża Leona czternastego w Ankarze przez prezydenta Turcji. Trwa bowiem papieska pielgrzymka do ziemi Anatolii, czyli do wspomnianej Turcji, i na Bliski Wschód, czyli do Libanu. Niech Pan Bóg błogosławi papieżowi Leonowi czternastemu. On tam się udał dlatego, że obecnie przeżywamy, przypomnę, tysiąc siedemset lat od Soboru Nicejskiego, dzięki któremu mamy to wyznanie wiary, jakie wypowiadamy na mszy świętej niedzielnej. Parę tygodni temu byłem w ziemi Anatolii na pielgrzymce. Nie jeden odcinek z tamtego czasu wrzuciłem, mówiąc o tym, iż z ubolewaniem stwierdzam, że wielu Polaków, jadąc choćby na wycieczkę czy wakacje do Turcji, nie ma zielonego pojęcia, że to są bardzo ważne ziemie dla pierwotnego chrześcijaństwa. Tak, to jest ziemia rodzącego się Kościoła. To jest ziemia dziejów apostolskich i wielu innych ksiąg Nowego Testamentu. Kto jest tym zainteresowany, niech cofnie mój kanał YouTube'owy do odcinków wrześniowych. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Laudetur Jezus Chrystus. Z kolei do Parlamentu Europejskiego udał się biskup z Nigerii, biskup Anagbe, który w Parlamencie Europejskim chciał się upomnieć o chrześcijan, którzy są prześladowani nie tylko w Nigerii, ale i w innych krajach, również nie tylko afrykańskich. I to, co się wydarzyło w owym Parlamencie Europejskim, napawa potężnym smutkiem. Biskup Anagbe, gdy szedł do sali Parlamentu Europejskiego, musiał przejść obok grupy, ja powiem, demonicznej. Tak, nie boję się tego stwierdzenia. Diabeł, szatan potrafi w niejeden ludzki umysł tak głęboko wejść, w niejednym sercu się tak rozpanoszyć, że ludzie tracą jakikolwiek kompas etyczny czy moralny. Oto gromada ludzi zniewolonych złym duchem zaczęła wykrzykiwać w kierunku biskupa, który, jeszcze raz powiem, biskup Anagbe szedł do Parlamentu Europejskiego, żeby przypomnieć o prześladowanych ludziach. Ci ludzie, zamiast to uszanować, zamiast dać empatię w kierunku tych, którzy z powodu religii, światopoglądu są unicestwiani, oni krzyczeli przed tym biskupem, że są zwolennikami pro-choice, czyli unicestwiania dzieciątek w łonach mam. I nawet tego słowa do końca nie mogę powiedzieć na YouTubie, bo algorytmy.
czasami zachowują się tak, jakby były wielkim cenzorem dwudziestego pierwszego wieku. Zresztą zobaczcie fragment tego, co się działo w Parlamencie Europejskim. Jeszcze raz powiem, napawa mnie to mega potężnym smutkiem. I ci ludzie są przekonani o, o własnej wspaniałości. Biedni, biedni, zniewoleni demonem. A propos biednych ludzi, wczoraj krążył w internecie taki krótki film z kościoła w Kielcach, jak wszedł do tej świątyni pewien człowiek, rozebrał koszulkę i ten filmik krążył na wielu portalach z tytułem, że to się stało w kościele w Kielcach, proszę, brońmy katolicyzmu w naszej ojczyźnie. I mnóstwo osób łyknęło tego fejka, nie sprawdziwszy, że został on wyprodukowany przez sztuczną inteligencję. I mówię o tym dlatego, że proszę was, proszę was, są już takie czasy, że trzeba kilka razy zweryfikować to, czy to, co klikam albo udostępniam dalej, albo komentuję, jest prawdziwe. Naprawdę łatwo się nabrać. Tak jak ja parę tygodni temu, nie wiem, czy sobie przypominacie, nabrałem się, że ojciec James Martin, jezuita, nie zrobił czegoś niemoralnego, a dzień później <laughs> okazało się, że uczestniczył w Komunii Świętej, w bierzmowaniu kogoś, kto żyje ze swoim partnerem, a ten partner ma tę samą płeć, co ten mężczyzna i sobie przyjęli sakramenty, wywołali w ten sposób olbrzymie zgorszenie, więc ja popełniłem błąd, nie jeden raz mi się to zdarzyło, ale bądźmy czujni, uważajmy na to, co podajemy, co komentujemy. Wiem, że jesteśmy przewrażliwieni, bo wiele fałszu się w tym świecie dzieje, natomiast tak czy owak miejmy włączoną czujność. Czuwajcie, mówi święty Piotr w swoim liście. I jeszcze jeden aspekt w dzisiejszym odcinku YouTube'owym. Przenosimy się do Watykanu. Kardynał Fernandez na konferencji prasowej, zapytany przez dziennikarkę Dianę Montagnier a propos dokumentu Dykasterii Nauki Wiary o Matce Bożej Współodkupicielce, doprecyzował, mówiąc: o ile ten dokument naszej dykasterii mówi, że nie będzie już ten tytuł Matki Bożej używany oficjalnie, czyli w dokumentach Kościoła, w Watykanie, nie powinien być też używany w czasie liturgii, to jednak prywatnie można się tym tytułem posługiwać. Dlatego, że osoby, które się tak modlą od lat, zapewne nie mają nieszczerych intencji.
To doprecyzowanie kardynała Fernandeza wydaje mi się bardzo, bardzo uczciwe. Przyznam wam, że nawet w czasie nowenny w mojej parafii, której akurat ja nie prowadzę, bo ja w tym czasie spowiadam, przypomnę, jestem proboszczem w czterotysięcznej parafii, jestem sam i wiele modlitw prowadzą wierni świeccy, z czego się bardzo cieszę. To jest taka synodalność w praktyce. U mnie w parafii rzeczywiście mnóstwo świeckich osób odpowiada za wiele elementów, za które ja też odpowiadałem, będąc kiedyś wikariuszem. Ale były to takie czasy, że nas było kilku w parafii i było można w taki sposób te różne zadania, obowiązki parafialne scedować na poszczególnych duchownych. Kiedy człowiek jest sam, to Bogu dziękuję za ten praktyczny wymiar synodalny, że moi parafianie mają klucze od zakrystii, od kościoła, nie muszą się mnie o wszystko pytać, sami mają tę wrażliwość, że pojawiają się w kościele, sprzątają, otwierają zakrystię, zamykają, dbają o świeczki, dbają także o salkę. Teraz spadł śnieg. Zanim ja się obudziłem, to już spora część terytorium przy moim kościele parafialnym była odśnieżona, więc Bogu, Bogu dziękuję, że mnóstwo katolików, szczególnie w mojej parafii, bo o niej mówię, ma tę wrażliwość kochania kościoła czy swojej parafii. Więc wracam do kardynała Fernandeza. A może zanim wrócimy do tytułu współodkupicielki wobec Matki Bożej, podziękuję. Dziękuję wszystkim dobroczyńcom mojej parafii, tym duchowym i tym materialnym. I taką rzecz chciałbym dzisiaj dorzucić. My jesteśmy w trakcie rewitalizacji kolejnej części terenu przykościelnego i między innymi takim marzeniem moim, naszym jest to, żeby powstała naprzeciw głównego wejścia do kościoła rzeźba, figura Matki Bożej zapraszającej, wskazującej świątynię. Będzie nas to kosztowało mniej więcej pięć tysięcy złotych. Mamy jeszcze wiele, wiele innych wydatków związanych choćby z wyłożeniem bruku dookoła kościoła. Jeżeli ktoś z Was chciałby wesprzeć na przykład pojawienie się figury Matki Bożej przy moim kościele, jakby co, numer konta pod spodem. Bóg zapłać. Bardzo dobrze, że, że to czytelnie wypowiedział. Myślę, że oni sobie zdali sprawę w Watykanie, że powstała burza w związku z tym dokumentem kościelnym. To tak na szybko dzielę się z wami czwartkowo, dzisiaj czwartek, tak. Niech zatem Pan Bóg was błogosławi, Ojciec i Syn i Duch Święty. No czwartek, bo adoracja też Najświętszego Sakramentu u mnie w parafii. Z Bogiem.